W lodowatych mgłach zimy tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku, gdy ostatni rosyjscy żołnierze w końcu opuścili małą wioskę Krzywosądz w regionie lubelskim, mieszkańcy odkryli coś, co miało ich prześladować na zawsze. Pod gruzami starej kaplicy rodziny Jastrzębskich, rodziny, która przez sto lat kontrolowała duchowe życie społeczności, znaleźli piwnicę, która nie powinna istnieć. A w niej sekrety, które miały odsłonić prawdziwe oblicze stu lat oczyszczenia duchowego. Aby zrozumieć wagę tego, co zostało odkryte tego marcowego poranka, musimy wrócić do roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego pierwszego. W tamtych czasach Bartłomiej Jastrzębski był jedynie odnoszącym sukcesy kupcem zbożowym, ale jego prawdziwą ambicją zawsze była duchowa władza nad swoją społecznością. Kiedy pierwszy rozbiór Polski przyniósł niepewność i strach do regionu, Bartłomiej dostrzegł w tym szansę. Kaplica Święta Stanisława, zbudowana w szesnastym wieku przez szlachecką rodzinę Kowalskich, została opuszczona po śmierci ostatniego spadkobiercy. Jej wapienne mury, kolorowe witraże i obizolowane położenie, dwa kilometry od wsi, ukryta wśród stuletnich dębów, czyniły z niej idealne miejsce dla planów, które Bartłomiej potajemnie snuł. Z pomocą kilku chłopów zdesperowanych pracą nie tylko odnowił kaplicę, ale także zbudował coś, o czym nikt we wsi nigdy się nie dowiedział, tajną piwnicę, dostępną jedynie przez ukryte przejście za ołtarzem. To, co zamierzał tam robić, miało pozostać tajemnicą przez dziesięciolecia. Pierwszy znak, że coś się zmieniło w rodzinie Jastrzębskich, pojawił się jesienią tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku. Bartłomiej, teraz sześćdziesięcioletni o całkowicie siwych włosach, zaczął przedstawiać się jako strażnik prawdziwej wiary. Zawsze nosił czarną sutannę, którą sam uszył, nosił różaniec z kutego żelaza i przemawiał z autorytetem, którego wcześniej nie posiadał. Jego żona, Katarzyna, kobieta wcześniej znana z życzliwości i częstego śmiechu, stała się milcząca i zdystansowana. Ich synowie, dwudziestoletni Michał i dziewiętnastoletni Józef, zaczęli towarzyszyć ojcu w jego nocnych misjach duchowych. To, co wcześniej było zwykłą rodziną kupców, przekształciło się w coś, czego wieś nie mogła pojąć. To wtedy ludzie zaczęli znikać. Pierwszym był ksiądz Tomasz Wielowski, młody duchowny, który przybył do Krzywosądza z Warszawy. Publicznie zakwestionował niektóre biblijne interpretacje Bartłomieja podczas niedzielnej mszy. Następnego ranka jego cela w małej plebanii była pusta. Jego rzeczy pozostały nietknięte, ale nigdy więcej go nie widziano. Potem zniknął Stanisław Kowalczyk, chłop, który odważył się skrytykować nowe zwyczaje religijne rodziny Jastrzębskich. Jego żona, Agnieszka, szukała pomocy u wójta wsi, ale ten, prosty i przesądny człowiek, tylko mruknął coś o woli Bożej i unikał tematu. Następnie zniknął Jan Murawski, kupiec, który przywiózł z Krakowa książki, które Bartłomiej uważał za niebezpieczne dla wiary.
Jego wóz znaleziono porzucony przy drodze, ale po nim samym nie było śladu. Cała wieś zaczęła szeptać. Niektórzy mówili, że zaginieni uciekli do Prus. Inni wierzyli, że Bóg ich zabrał jako karę za grzechy. Ale matki chowały swoje dzieci, gdy Jastrzębscy przechodzili ulicami, a mężczyźni unikali kontaktu wzrokowego z tą rodziną, która stała się cieniem nad Krzywosądzem. Helena Nowak, wdowa mieszkająca samotnie w chacie blisko lasu, była pierwszą, która była świadkiem czegoś, co miało zmienić bieg historii. W bezksiężycową noc września tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku usłyszała dźwięk kół wozu na drodze prowadzącej do kaplicy. Zerkając przez okno, zobaczyła sylwetki Bartłomieja i jego synów prowadzących przykryty wóz. Ale to, co ją najbardziej zaniepokoiło, to to, co usłyszała, stłumione jęki dobiegające spod plandeki. To nie były jęki fizycznego bólu, ale głębokiej rozpaczy, jakby ktoś błagał o litość. Helena utrzymywała sekret przez tygodnie, ale wina ją trawił. W końcu zwierzyła się swojemu bratu, Franciszkowi, który mieszkał w sąsiedniej wsi. Ten z kolei postanowił sam zbadać sprawę. Franciszek spędził kilka nocy obserwując kaplicę z daleka. To, co odkrył, głęboko go zaniepokoiło. Słabe światła emanowały z wnętrza budynku o świcie, zawsze towarzyszyły im dźwięki, których nie potrafił zidentyfikować, niskie głosy, jakby modlitwy, ale o tonie, który sprawiał, że przechodziły go dreszcze. Jeszcze bardziej niepokojący był fakt, że rano, gdy wracał sprawdzić, nie było żadnych śladów aktywności w kaplicy. Drzwi były zamknięte, okna zakurzone, jakby nikt nie był tam od lat. Tajemnica zaczęła się wyjaśniać, gdy Franciszek, w desperackich poszukiwaniach dowodów, postanowił przeszukać dom Jastrzębskich podczas jednej z ich nocnych nieobecności. Na strychu, za stosem worków ze zbożem, znalazł drewnianą skrzynię zawierającą dokumenty, które go przeraziły. Były to skrupulatne zapiski, napisane starannymi literami Bartłomieja. Każda strona dokumentowała sesję oczyszczenia duchowego odbywające się w kaplicy. Imiona zaginionych były tam wszystkie, wraz ze szczegółowymi opisami metod wydobywania wyznań i oczyszczania zbłąkanych dusz. Najbardziej niepokojący był używany język. Bartłomiej nie pisał jak człowiek, który torturuje, ale jak ktoś, kto szczerze wierzył, że ratuje duszę. Każdy wpis kończył się modlitwą dziękczynną do Boga za możliwość służenia prawdziwej wierze. Jeden dokument szczególnie zwrócił uwagę Franciszka. Był to list adresowany do moich drogich synów, datowany na tysiąc siedemset siedemdziesiąty pierwszy rok, w którym Bartłomiej wyjaśniał swoją wizję.
Kiedy Bóg objawił mi prawdę o naszej świętej misji, zrozumiałem, że pewne poświęcenia są konieczne. Ci, którzy zbaczają z drogi prawdziwej wiary, muszą być poprowadzeni z powrotem na właściwą ścieżkę, nawet jeśli oznacza to użycie metod, które wydają się surowe w ludzkich oczach. Pamiętajcie zawsze, to nie my sądzimy, ale Bóg działa przez nas. Kropka. Franciszek wiedział, że potrzebuje więcej dowodów przed oskarżeniem rodziny. Następnej nocy, uzbrojony w odwagę i latarnię, udał się do kaplicy. Był pewien, że zastanie Jastrzębskich podczas jednej z ich sesji, ale kaplica była pusta. Wtedy zauważył coś dziwnego. Zimny prąd powietrza dobiegał zza ołtarza. Badając sprawę bliżej, odkrył, że jedna z kamieni podłogi była lekko przesunięta. Z wysiłkiem udało mu się ją przesunąć, odsłaniając kamienne schody prowadzące w ciemność. To, co Franciszek znalazł w tajnej piwnicy, miało go prześladować do końca życia. To nie były tradycyjne narzędzia tortur, ale coś jeszcze bardziej niepokojącego, środowisko skrupulatnie zorganizowane, aby złamać ludzki umysł. Były tam małe cele zbudowane specjalnie po to, aby uniemożliwić komuś stanie lub całkowite położenie się. Na ścianach teksty biblijne zostały namalowane czerwoną farbą, tworząc przytłaczającą atmosferę. A w centrum pomieszczenia stał kamienny stół, na którym rozrzucone dokumenty pokazywały zapisy każdej sesji oczyszczenia. Ale najbardziej szokujące było odkrycie, że Jastrzębscy nie zabijali swoich ofiar. Trzymali je tam, dopóki nie wyzna swoich grzechów i nie zaakceptują skrajnej interpretacji wiary, którą głosił Bartłomiej. Po tym ludzie byli uwalniani, ale całkowicie złamani psychicznie, niezdolni do mówienia o tym, czego doświadczyli. Odkrycie Franciszka dotarło do polskich władz, które wciąż stawiały opór rosyjskiemu panowaniu. W styczniu tysiąc siedemset siedemdziesiątego czwartego roku żołnierze otoczyli posiadłość Jastrzębskich. Bartłomiej i jego synowie zostali aresztowani, ale Katarzyna została znaleziona martwa w swoim łóżku, najwyraźniej otruła się jadowitymi ziołami poprzedniej nocy. Podczas procesu Bartłomiej utrzymywał swoją postawę strażnika wiary. Nie zaprzeczał faktom, ale upierał się, że działał w imię Boga, aby chronić społeczność przed heretyckimi wpływami. Jego synowie, Michał i Józef, ujawnili, że brali udział w działaniach od młodości, szczerze wierząc, że służą świętej sprawie. To, co najbardziej zaniepokoiło sędziów, to odkrycie, że co najmniej piętnaście osób przeszło przez tajną piwnicę na przestrzeni lat. Niektóre zostały uwolnione po wyznaniu, inne zmarły z powodu ekstremalnych warunków, jakim zostały poddane. Ale los kilku pozostawał nieznany. Bartłomiej został skazany na śmierć, ale zmarł w więzieniu przed egzekucją, najwyraźniej z przyczyn naturalnych. Jego synowie zostali skazani na dożywotnie wygnanie, znikając na zawsze z regionu. Kaplica Święta.
Stanisława została zburzona w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku, ale tajna piwnica pozostała zapieczętowana przez prawie stulecie. Kiedy w końcu została odkryta w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, po upadku rosyjskiego panowania, mieszkańcy Krzywosądza znaleźli nie tylko pozostałości konstrukcji, ale także dziesiątki dokumentów, które Bartłomiej ukrył przed aresztowaniem. Wśród nich był ostatni tekst, który ujawniał prawdziwy zakres jego obsesji. Planował rozszerzyć swoją działalność na inne wioski w regionie, tworząc sieć oczyszczycieli wiary, która działałaby w tajemnicy. Na szczęście jego aresztowanie uniemożliwiło realizację tego planu. Dziś w miejscu, gdzie stała kaplica, jest tylko pole pszenicy. Ale najstarsi mieszkańcy Krzywosądza mówią, że w zimowe noce, gdy silny wiatr szumi w dębach, wciąż można usłyszeć echa szeptanych modlitw, jakby dusze, które tam cię, wciąż szukały spokoju, który został im odmówiony za życia. Historia rodziny Jastrzębskich przypomina nam, jak wiara, gdy zostanie wypaczona przez fanatyzm i żądzę władzy, może przekształcić się w coś znacznie mroczniejszego niż jakiekolwiek przesądy. I każe nam zadać pytanie, ile innych sekretów pozostaje pogrzebanych pod gruzami historii, czekając na odkrycie.